Dobry w nowym dniu strój, który mówi wszystko o pogodzie, czyli jedną nogą już jesteśmy w klimacie wiosennym. Tutaj mam taką koszulę satynową, luźno wpuszczoną do spodni, wąskie spodnie kaki i właśnie z luźną górą bardzo mi się to podoba. Ostatnio mam w ogóle zajawkę na wąskie spodnie. Buty Charles Footwear, moje ulubione botki, skóra premium. Uwielbiam te buty, naprawdę one są piękne, wygodne i wyglądają po prostu dostojnie. Przy tym mamy 100% takiego komfortu noszenia. A ja zaraz zobaczycie, dokąd jadę. <laughs> Trochę rano już popracowałam przed kompem. No i też spakowałam paczki, bo wielu rzeczy na bieżąco teraz się pozbywam i właśnie je czy oddaję, czy sprzedaję, zależy co. Daje mi to bardzo dużą satysfakcję. Wprowadziłam taką rutynę właśnie rano, że zawsze po śniadaniu robię przynajmniej zdjęcia przynajmniej 5 rzeczy i to, co mam do wysłania, pakuję i właśnie zabieram. Jak gdzieś jadę, to po drodze to zostawiam w punktach nadania czy w paczkomatach. No i wszystko mam po drodze, nie tracę czasu, paliwa, to jest takie... Ta organizacja pozwala na takie mądre zarządzanie zasobami, które mamy. Kawka numer 2 dzisiejszego dnia w przemiłym towarzystwie. Moja towarzyszka ma taki piękny płaszcz, zobaczcie, jak wam się ta kolekcja podoba, bo mi bardzo. Ona była z Kapala, dobrze pamiętam? Nie, tak, z Tatu.
Statum.
I teraz też była nowa edycja chyba, nie, tej kolekcji.
Tak.
A jesteśmy w forum, w ogóle jest tak super spokojnie, mało ludzi. I zaraz wam pokażę, po co tu przyjechałam. I muszę wam po prostu opowiedzieć historię związaną z kosmetykami i moim mężem.
O Jezu.
To jest cel mojej <laughs> wycieczki. O Jezu, ładny. Nowa kolekcja w Bath & Body. Mogę powąchać?
No.
Bardzo ładny. O Jezu, nawet ładniejszy niż ten niebieski.
Ładniejsze.
Ale ja tak naprawdę, słuchajcie, przyszłam po mydełka do rąk, bo już wam mówię dlaczego. Wyobraźcie sobie, że mąż zrobił mi awanturę o to, że mu nie kupiłam mydełka w piance, ponieważ jego mydło z Bath & Body się skończyło. Ja zawsze kupuję więcej tych mydełek i wkładam do różnych łazienek. No i on pojechał do Rossmanna, bo myślał, że kupi w Rossmannie coś takiego. Zapytał panią, że chce mydło takie, co się piankuje w piance. Pani mu dała jakieś tam inne i on mówi, że to jest takie beznadziejne. Ja go przyzwyczaiłam do tych mydeł i w ogóle on jest zażenowany, że o niego nie dbam, bo mu już dawno tego mydła nie kupiłam. Więc słuchajcie, kłótnia małżeńska o mydło w piance, ale śmieszna historia, bo mój Piotrek jest totalnym ignorantem kosmetycznym. On w ogóle się nie jara kosmetykami w ogóle, ale to jest jedyna marka, do której on ma jakieś takie już, wiecie, swoje przywiązanie. Także idę po mydełka, widzę, że jest opcja 3+2. Ostatnio na stronie było chyba 2+2 albo coś takiego, ale mieli jakiś w ogóle błąd na stronie, nie mogłam zamówić, także dobra, kupimy. I super, że tu przyszłam osobiście, bo mogłam powąchać nowości świecowe. Ta mnie w ogóle strasznie zaintrygowała, jak ją widziałam na stronie. I muszę powiedzieć, że to pachnie po prostu obłędnie. Wędzona wanilia, skóra i żywica z drzewa agarowego. Ona jest taka słodko odymiona, owędzona, przepiękny zapach. Zapach vintage.
Fu, jak trup schowany w szafie. Naprawdę okropny. Jestem ciekawa, co myślicie o tym płaszczu w Max Marze. On ma tutaj cenę, czy nie ma tutaj ceny? Ma. 2700. Szybko schowałam. Jakby nie patrząc na cenę, czy wam się podoba? Moim zdaniem jest naprawdę bardzo ciekawy. A jak ktoś woli klasyczny trencz,
Najmniejszy, jaki mi został, to jest 42 włoskie, ale możemy zobaczyć, bo te tutaj w ramionach, w rękawach.
to bardzo proszę. Ale piękny beż.
Ale on świetny, nie? Jeden i drugi, bo ten taki jest kolorowy.
Nie no, rewelacja. Tutaj to jest hit. Jezu, ale ładny.
I teraz tak, na pewno wtedy tylko ten rozmiar większy, dobrze się będzie Pani czuła.
Zobacz, Grażynko, jaka ładna deseczka tutaj dla ciebie znalazłam do serwowania różnych frykasów i to jest mniejsza. Ta jest za 69, tamta 99, ale tu jest jakaś taka promka, minus 50% na drugi produkt. Znaczy jakaś taka, ja ją dobrze znam. O, kojarzycie? To jest do kompletu, do moich filiżanek, takie kubeczki i szklanki oldschoolowe. Bardzo mi się z PRL-em ten motyw kojarzy i z kryształami, ale no naprawdę jest ładny. A to jakie, słuchajcie, fajne. Można postawić na stole na przykład właśnie przy kubku, jak ktoś herbatkę poprosi, żeby sobie wyjął szczurka tak zwanego. Jak nazywacie takie opakowanie? Nie opakowanie, tylko torebkę herbaty zużytą. Dajcie znać, jestem bardzo ciekawa. A ja właśnie też czemu tutaj weszłam, bo chciałam rzucić okiem na świąteczną kolekcję, bo w sumie święta już niedługo. Tutaj wieńce bardzo ładne. Takie wieczne. Ten mniejszy jest za stówę. Podoba mi się. Chciałabym sama takie umieć, ale no nie robiłam nigdy. I tak naprawdę my jeszcze nie mamy ustalone, jak święta w tym roku się odbędą, u kogo i gdzie. Więc nie wiem, czy coś kupować, szykować, czy nie. Ale to jest fajne. Tylko co tutaj włożyć? Macie może jakiś pomysł? Te talerze na jajka są super. Bardzo ładnie to wygląda, jest super wygodne.
A te 100 zł w prezencie to za co to się dostaje?
No dzień dobry. Za uśmiech. <laughs> O, już 200 zrobiłyśmy.
Jak pani wyda 100 zł, to wtedy pani dostaje bon na 100 zł zniżki przy zakupie od.
Taki wielki. Mój pies by na niego szczekał na pewno.
Wielki A ten też jest fajny.
W stylu glamour. O, jest jaka miseczka, zobacz.
A tam jest fajny, mi się tam bardziej podoba. To też ma styl.
Boho.
Tak.
Jaki sztos. Jak ja będę robić święta w domu, dowiem się w ciągu tygodnia, to ja sobie kupię te zające. W tych szklankach. No po prostu obłęd. To jest Alicja w Krainie Czarów. Ale kolekcja. Wow. Wow, wow.
Bardzo jest dużo piękna tutaj. O, zobacz, jakie słodkie. Dużo piękna i słodyczy. Tutaj widzę jakieś fiolety. Kolor roku w końcu. Kurki. O, jakie ładne. I tak patrzymy na cenę, że o, 4000, a to nie, to było 40 tysięcy ich cena, a nasza 8900. Czekajcie, to chociaż sobie dotknę, nie? Ale ciekawe to jest, kurczę. Kleopatra, here I come. A tutaj jaka widziałaś? Rock Princess. Wow. Wow, wow. Słuchaj, tylko 7800. Biorąc pod uwagę, że kosztowało 25 300, to kupuję wszystkie. Żal nie brać. Naprawdę cel mojej wizyty jest jeden. Widziałam u Andzi na vlogu takiego ogromnego zająca, którego kupiła w Half Price w... O, jest tutaj, już go widzę. W Warszawie, zobaczcie, jest! Nie, no po prostu dzień dobry. Dzień dobry. Ciekawe, ile u nas kosztuje. Ej, może w Trójmieście trochę tańszy będzie. Ale on jest boski. Jak ja z tym wrócę do domu, to no nie wiem. Nie, on jest droższy u nas. Mi się wydawało, że ona mówiła, że zapłaciła 700 albo 800, a u nas 900. Ale fajny. Ale myślałam, że on jest większy, nie wiem, zapamiętałam go jako większego. I tutaj Piotr mógłby dla mnie przygotować śniadania i codziennie rano bym wstawała i by już tutaj leżało. Zobacz, i Piotrek by śniadania dla mnie codziennie rano <laughs> przygotował, albo kawkę. Hej, hello. Słuchajcie, mój niekosmetyczny mąż zajarał się tym, że są mydełka. Napisał mi SMS-a, bo napisałam mu, wysłałam mu zdjęcie takie z góry, sneak peek. Napisałam mu, kupiłam ci twoje ulubione mydełko i on, ale fajnie, a jaki zapach? Więc mój niekosmetyczny mąż po wielu długich latach urabiania zaczyna się może wkręcać w końcu w te tematy, które mnie tak pasjonują, które tak uwielbiam i z przyjemnością Wam pokażę, jakie mydła piankowe kupiłam. Promocja była taka, że kupujesz 5, a płacisz za 3, czyli za 120 zł mam 5 mydełek. Jeszcze jedną rzecz kupiłam, bo no, byłam bardzo mocno oczarowana. Pineapple Mango. Ja w ogóle tych zwykłych żelowych mydełek nie lubię aż tak bardzo. Znaczy, nie to, że nie lubię, one są ok, ale są takie bez szału, ale te piankowe, no to słuchajcie, Champagne Toast. To jak one pięknie pachną, jakie są delikatne, jak one nawilżają, super, to żadna inna firma, nie znalazłam firmy, która by im dorównała. Cozy Vanilla Almond, to są moje zapachy. Mam ostatnio w ogóle ogromną zajawkę znowu na wanilię.
W kosmetykach, w perfumach <laughs> You Take My Breath Away. Może Piotruś to wybierze, jestem ciekawa. Jesteście ciekawi, co wybierze do swojej łazieneczki. Crisp Morning Air. To jest taki najbardziej zapach dla niego. I słuchajcie, z nowej kolekcji ta świeca, wędzona wanilia. Kto z Was podejrzewał, że ją kupię? Nie no, zobaczcie sami, jak ona pięknie pachnie. Jest tak elegancka, dystyngowana, otulająca, relaksująca. Świetny zapach, świetny. Spotykamy, a potem zabieram ją na spotkanie w sprawie współpracy. Będę nagrywać reklamę tak pięknego apartamentu w Gdańsku, który wy, każdy z Was może go sobie wynająć, jak przyjedziecie, że nie mogę się doczekać, aż ją nagram i ją zobaczycie, bo jak widziałam na zdjęciach w ogóle widok z okna, może Wam pokażę, może będzie sposobność, to nagram. Także słuchajcie, jak tylko zobaczyłam to Onigirazu w proponowanych przepisach, to zaczęłam mieć obsesję na punkcie tego przepisu. No i dzisiaj, jak wiedziałam, że to jest ten dzień, kiedy mam już produkty i w planach zrobienie tego dania, to serio obudziłam się rano i pierwsze, o czym pomyślałam, to nie była praktyka wdzięczności, tylko obsesyjne kolejny raz myślenie właśnie o ów kanapkach sushi. O kurczę, potrzebuję drugiej ręki. Także zobaczymy, czy warto ten przepis zrobić, bo niektóre rzeczy z COOKIDO wydają się orgazmiczne, a wychodzą takie przeciętne, a jest sporo roboty. No to zobaczymy, dam wam znać. Jesteśmy w kuchni i tematy kulinarne są grane, to tak tematycznie zobaczcie, jakie fajne mleko się pojawiło w Barborze. Owsiany barista o smaku słony karmel. Oliwia, zrobimy potem kawkę, nie? A ja kupiłam niespodziankę na deser. Witamy na produkcji. Ogólnie to jest super zabawa, robienie tego dania, ale ona przestaje być taka fajna, jak wracasz do domu po 15 mega, mega głodna. Dla mnie 15, 16 to jest pora obiadu. I wiecie, i już jest taki, dobra, szybko zrobimy, szybko. No ale ja tak nie doczytałam tego przepisu i to nie jest ten z kategorii szybkich, nie?
No.
No, więc już tu spróbowałyśmy łososia teriyaki, jest przepyszny. Zrobiłyśmy sobie z Oliwią smaka w ogóle bez sensu. Piotrek dzisiaj bardzo późno wróci, więc on sobie zje na kolację, o ile to będzie smaczne, a może być tak pyszne, że zjemy całe i mu nie zostawimy.
Tutaj stacja dociskania. Tymczasem ja, zobaczcie, robię to tak. I to nie jest takie proste, że ty to bierzesz, zawijasz. Nori troszeczkę tutaj mi pękają. Pewnie trzeba było Oliwcie robić, wiesz, każdą osobno, żeby ona nie dostała aż tak tego ciepła. Że wiesz, szybko, szybko, nie? Nie wiem, no może się mylę. I potem zawijamy w folijkę. I formujemy tutaj właśnie takie piękne kwadraty. Czy są piękne? Nie wiem, a co wam to przypomina? Mi coś to przypomina? Jakąś paczkę tytoniu? Tu na przykład zobacz, jest luz.
Co ty, ja nigdy takiego czegoś na oczy nie widziałam.
Uwaga, uwaga. Tarau! Całe mięso wypłynęło.
Dobra.
Na bok! Ale właśnie ono nie było takie bardzo zwarte. Tylko nie wytrzymała i zaczęła jeść, jak ja jeszcze wychodziłam z kuchni. I tylko przed chwilą słyszałam, co wykrzyknęła.
Dzięki tobie się nie załamałem. Dzięki tobie żyję.
To jest przepyszne. Najlepsze, co jadłam w życiu.
Myślałam, że się z kimś spotykam.
Tak?
Aha.
Ja? Skąd?
No jak wracałam dzisiaj z Krzysiem do szkoły, to widziałam w oknie jakąś kobietę.
Mmm.
A, pewnie nasza sąsiadka.
O Boże, jakie dobre!
Odkąd zostałem kierowcą, czuję się jakiś instynkt opiekuńczy.
Nie żałuję niczego. Nie żałuję, że tak długo to robiłyśmy.
Ciągle mi coś przynosi. Zapiekanka to ciasto.
Mmm.
Pamiętasz tę szarlotkę z przedwczoraj? To od niej.
A w tle co to jest? Zagadki losu.
Nie, jej wypiek. No a dzisiaj przyszła zapytać, czy na weekend wolę sernik czy miodownik.
Ale dobre.
Jakby troszkę więcej tylko było tego łososia, nie?
No i przy okazji podlała kwiaty, bo powiedziała, że mają zaschnąć.
Co mi tu spłynęło.
Nie mają. Dostają tyle wody, ile trzeba.
Mmm.
Następnym razem takiej powiem.
Okej.
A wracając do naszego pocałunku,
Oh my god. I ten majonez w ogóle jak podbija smak.
czy mogłabyś nie mówię, że dziś czy jutro.
Mhm.
Szok.
Czuć go.
To była najlepsza rzecz, jaką zrobiłam. Zrobiłyśmy razem. I zjadłam z przepisów z COOKIDO. I naprawdę, powiem wam tak, zanim kupiłam Termomix, teraz cały czas przekręcam Termomix, jak ta dziewczyna, która nagrywa takie prześmiewcze filmiki na TikToku, takie mega śmieszne, to zanim kupiłam, to ja rozumiałam, czym ci wszyscy ludzie, którzy mają Termomixy, tak się zachwycają, że w ogóle myślałam, że to jest jakieś takie w ogóle niepotrzebne, takie lanserskie urządzenie. A odkąd kupiłam Termosia, to moje, po pierwsze, różnorodność naszych dań, Oliwia, nie wzrosła, po drugie, robię i obiady, i piekę rzeczy, których nigdy wcześniej nie robiłam i prawdopodobnie bym nie zrobiła, typu na przykład pączków by mi się nie chciało robić, tak wiecie, ciasty wszystkich drożdżowych, przecież my tak często robimy, na przykład ja robię drożdżówki, Robię wypiek i potem jak one ostygną na świeżo, je mrożę w takich małych paczuszkach i Oliwia sobie rano rozmraża do szkoły, ma domowej roboty super jakościowe jedzenie, nie? Zamiast kanapek. <laughs> Louis. I w ogóle petarda. Jeżeli rozważacie zakup termosia, to wiem, że w tym miesiącu, to jest jedyny miesiąc w roku, że są raty 0%. Jak nie macie u kogo kupić, napiszcie do mnie na priv, ja wam dam namiar na osobę, która sprzedaje te Termomix. Ja w tym nic nie mam, to jest mój po prostu przyjaciel i przysługa, no może was jakoś połączę, może ktoś z was szuka, właśnie nie ma u kogo. A wiecie, kto Thermomixy sprzedaje? Oliwia, ty wiesz?
Nie pamiętam.
Wujek Adam. A najlepsze jest to, że ja nie u niego kupowałam. Wujek Adam sprzedaje Thermomix, ale ja nie u niego kupowałam. Luisek.
Który?
Co?
Który?
Który Adam?
No.
<laughs> Adam od włosów.
Serio?
No! Także jak coś, to piszcie na priv, ja wam dam numer do Adama.
A to?
Tylko muszę go uprzedzić, żeby nie był <laughs> zdziwiony.
To będą twoje decyzje.
O mój Boże. Także ja się biorę za montaż tego filmu. <laughs> Biorę się, Luisek, za montaż. Skończymy tutaj w tle ten głupi serial oglądać. I potem Oliwia ma naukę. Dzisiaj dużo masz nauki, nie?
Mm.
Już skończyłaś? A ty w ogóle dzisiaj bardzo dużo się uczyłaś.
Mm.
Masz jeszcze mało?
Mhm.
Dobra. A ja mam w planach odgruzowanie prania. A więc też nic miłego. Luisek. Jak pieski tak mocno liżą, to może to być dlatego, że bardzo tęsknią, albo tak też mogą okazywać, uwaga, co? Dominację. To jest w ogóle niesamowite. Dobra, siedmioletni siostrzeniec. Pa, kocham was. A no nie, no jakie pa? Lecimy po 100 tysięcy w tym roku, więc o czym trzeba pamiętać, żeby co dać kanałowi vloglola?
Suba.
Suba. Łapkę w górę też można pod tym filmem. Komentarze piszcie. Wasze ulubione przepisy z Thermomixa piszcie, jakie macie, jeżeli macie to urządzenie. A jak macie bekę z tego urządzenia, to też dajcie znać, bo ja też miałam bekę. No, trzymajcie się. Kocham was. Pa!